Pod jedną z moich ostatnich rolek na Instagramie pojawiło się pytanie o to, czym jest szlikier. A oprócz tego też pojawiły się komentarze o tym, że angoba to slip, a skoro slip to szlikier, to angoba to szlikier. W tych pojęciach w ogóle istnieje pewien chaos w środowisku ceramicznym. No i ja, jak to ja, mam potrzebę, żeby ten chaos uporządkować, bo wszystkie te wyrazy są bardzo luźno używane przez ceramików, nie tylko w Polsce, ale też za granicą, co prowadzi do pewnej konfuzji. No i właśnie ten film służy temu, żeby tą konfuzję wyjaśnić i rozwiać wszystkie wątpliwości, bo mogą one po prostu prowadzić do nieporozumień. Czyli czym jest szlikier? Czym jest slip? Czym jest angoba? Czym jest farba podszkliwna? I czym jest szkliwo ziemne? Czym te wszystkie rzeczy się od siebie różnią? Bo się różnią. I tu jest pies pogrzebany. To nie jest wszystko to samo i te pojęcia nie są ze sobą tożsame. No to jedziemy. Najprościej rzecz ma się ze szlikrem, czyli slipem. I tutaj akurat te wyrażenia są tożsame. Slip jest zapożyczony po prostu z zagranicy, a szlikier to takie bardziej tradycyjne polskie powiedzenie. Ja słyszałam też pewnego garncarza z Mazur, który nazywa je glejmem, nazywa go, ten szlikier, glejmem. No a niektórzy mówią na niego po prostu błoto, bo poniekąd tak jest. To jest glina z wodą. Kropka. To zawiesina gliny w wodzie. I teraz zaletą szlikru, slipu, glejma, błota jest to, że ma bardzo szeroki zakres konsystencji. Od takiej konsystencji sztywnej, właśnie błotnistej, którą można wręcz nakładać na nasze prace jak krem albo bitą śmietanę, po taką rzadką konsystencję śmietanki lub mleka, którą można oblewać pracę. Jeżeli ktoś Wam mówi, że korzystał ze szlikru albo ze slipu, to dopytajcie, co ma na myśli, bo ten termin, tak jak termin angoba, tak jak farba podszkliwna, jest czasami stosowany bardzo luźno i często mm, ta osoba może mieć na myśli na przykład szlikier z dodatkiem fryty albo topnika, no i to już nie jest taki zwykły slip. Także podsumowując, szlikier równa się slip, równa się glejmo, <laughs> równa się błotko i to jest najprostszy możliwy skład, bo jest to po prostu glina rozrobiona z dużą ilością wody na gładko, do jakiejś tam pożądanej konsystencji. Tutaj na przykład widzicie zdjęcie mojej pracy, która ze względu na swoje gabaryty była wykonana z masy szamotowej, ale chciałam, żeby miała jasne, białe, porcelanowe, takie pergaminowe wykończenie jako podkład pod tą czarną angobę. Dlatego pod tą czarną angobą jest cienka warstwa szlikru porcelanowego, czyli po prostu porcelany rozmieszanej z wodą. Szlikru można też używać, żeby fakturować powierzchnię naczyń, też tych toczonych na kole. Tutaj pokażę Wam przykład, gdzie taki właśnie gęsty szlikier, gęste błoto wykorzystane było, żeby stworzyć teksturę, yy, strukturę na zewnątrz miski toczonej na kole. Teraz w przeciwieństwie do angob i farb podszkliwnych, szlikier najczęściej stosuje się na surową glinę lub zdębiałą glinę, czyli przed pierwszym wypałem. To też jest coś, co warto zapamiętać. Jeżeli chodzi o problemy, na które możemy i wyzwania, na które możemy napotkać przy korzystaniu ze szlikru, no to jest to głównie jego odpadanie. On ma bardziej mokrą konsystencję, ma większą zawartość wody niż to, na co go nakładamy, więc trzeba uważać na po prostu proces suszenia, żeby był powolny i pozwalał na to, żeby te poziomy wilgotności jak najlepiej się wyrównały podczas właśnie schnięcia przed pierwszym wypałem. No i tutaj też a propos szlikru i slipu trzeba też wspomnieć o y, czymś takim jak terra sigillata. To jest <laughs> tak naprawdę po prostu szczególny rodzaj szlikru, szczególny rodzaj slipu, gdzie nie tylko bardzo rozrzedzamy konsystencję wodą, ale też tak naprawdę pozwalamy większym drobinkom, większym cząsteczkom gliny opaść na dno, osiąść i zbieramy z góry ten rzadziuteńki roztwór, w którym są tylko najdrobniejsze cząsteczki, bo one jeszcze po prostu nie zdążyły osiąść, utrzymały się w zawieszeniu w tej wodzie zarobowej. No i to jest właśnie terra sigillata, czyli to jest taki bardzo, bardzo rzadki szlikier, do którego, że tak powiem, <laughs> włączane są tylko te najdrobniejsze cząsteczki masy. No to teraz w takim razie czym jest angoba, skoro nie jest slipem i nie jest szlikrem? Będziecie bardzo często napotykać na to, że ktoś stosuje te terminy synonimicznie. Ja mam potrzebę, żeby dorzucić swoich pięć groszy i powiedzieć, czym one się od siebie różnią, ale prawda jest taka, że nie różnią się zbyt wiele. Więc rozumiem, z czego może ta konfuzja wynikać i dlaczego ten bałagan w tej terminologii może powstawać. Więc skoro szlikier to jest glina plus woda, no to czym jest angoba? Glina plus woda plus dodatek topnika, często fryty. No i zazwyczaj jednak jakiś barwnik. To może być tlenek barwiący albo to może być gotowy pigment. Angoby są ze względu na ten dodatek topnika bardziej trwałe od szlikru, w takim sensie, że bardziej lepiej trzymają się powierzchni podczas wypału, rzadziej odpadają, bo właśnie ten dodatek fryty jako topnika czy surowca jako topnika sprawia, że Angoba ma lepszą przyczepność do powierzchni naczynia niż szlikier. Ale tak samo jak szlikier, angobę też można nakładać na surówkę, zazwyczaj na zdębiałą pracę. Z tym, że mm, szlikier raczej rzadko w bardzo ograniczonych scenariuszach stosujemy na biskwit, a co do angoby nie ma już takich obaw i często właśnie widzi się artystów, którzy nakładają angobę dopiero na zbiskwitowane prace. Ze względu na swój skład chemiczny angoba nie popłynie sama z siebie. Ona ma zbyt dużą zawartość gliny, w której jest zbyt duża zawartość glinu, <laughs> żeby angoba sama popłynęła. Ale jeżeli pokrywamy ją dodatkowo warstwą szkliwa mm, transparentnego, no i kiedy do topników w szkliwie dochodzi na przykład fryta w angobie, fryta, w której są glasformery, pierwiastki szkłotwórcze, takie jak krzem, takie jak bor, fryta, w której są topniki, takie jak cynk, takie jak wapń, takie jak sód, takie jak magnez, no to wtedy całość może nam trochę popłynąć. Nie jest to częste zjawisko i zależy głównie od składu szkliwa i jego wrażliwości, dlatego jeżeli spływa Wam angoba razem ze szkliwem, winowajcą jest szkliwo. I teraz jeszcze kilka słów na temat farb pod Na temat farb podszkliwnych. To są komercyjne zazwyczaj produkty, które składają się z pigmentu, oczywiście wody zarobowej, fryty, która pełni rolę topnika i zmiękcza trochę tą farbę, plus poprawia jej przyczepność. Dodatkowo zazwyczaj jakiegoś składnika poprawiającego mm, tą płynność podczas nakładania pędzlem, bo zazwyczaj farby podszkliwne nakłada się pędzlem. I tym składnikiem jest najczęściej C M C, czyli guma celulozowa. No i czasami jeszcze w tych farbach znajdziecie jakiś zmętniacz, coś co sprawia, że ma lepsze krycie po prostu. I tym zmętniaczem może być nawet trochę gliny, to może być cynk, to może być cyrkon. Jeżeli popatrzycie sobie na ten, yy, <laughs> na to nasze równanie, no to widać gołym okiem, że tak naprawdę farba podszkliwna nie różni się zbyt wiele od angoby. To jest tak naprawdę rodzaj angoby, z tym, że ta nazwa została bardziej skomercjalizowana, czyli jest częściej używana przez producentów po prostu. Ale od technicznej strony farba podszkliwna od angoby niczym się za bardzo nie różni. Poza faktem oczywiście, że i angoby między sobą, i farby podszkliwne mogą się różnić składem, mogą wykorzystywać różne barwniki, różne pigmenty, różne rodzaje topników i tak dalej, i tak dalej. Także pod tym względem dokładnego składu nie są sobie równe, ale mechanizm działania mają taki sam. To, co jest fajne i w angobach, i w farbach podszkliwnych, które są praktycznie tym samym, to fakt, że mają dosyć szeroki wachlarz zastosowań. Można je stosować same i potem wypalić na ostro. Można je stosować podszkliwnie. I taki był oryginalny zamysł farb podszkliwnych zresztą.
Ale można też stosować je w szkliwnie, trochę tak jak majolika, czyli nakładać je na warstwę surowego szkliwa przed wypałem na ostro. Do tej listy tłumaczonych dzisiaj terminów dołożę jeszcze na sam koniec tylko szkliwo ziemne, dlatego że na moich własnych studiach szkliwo ziemne było nam przedstawiane jako synonim angoby, jako rodzaj szkliwa bazującego na masie ceramicznej i nie do końca jest to prawda, jeżeli zagłębi... to jest do, dosyć archaiczne w ogóle już określenie, ale jeżeli zagłębicie się w literaturę, to dowiecie się z niej, że szkliwo ziemne to jest szkliwo powstałe na bazie glin żelazowych, czyli dosyć wąska definicja. Z, co do zasady szkliwa ziemne będą więc miały brunatną czy brunatno-czerwoną barwę. No i pewien połysk ze względu na dodatek krzemu, na dodatek topników. W ogóle szkliwa ziemne są raczej niskotopliwe, raczej nie, nie przejdą powyżej tysiąca trzystu stopni. Mam nadzieję, że to małe kompendium co nieco rozjaśniło temat i że będziecie już korzystać z tych terminów bardziej świadomie. Jeszcze raz przyznaję, że te różnice nie są wielkie, więc naprawdę o pomyłkę nie jest trudno, zwłaszcza że na różnych forach, grupach i w przestrzeniach, tak powiem, ceramicznych luźno stosowane są te terminy, więc łatwo też utrwalić sobie jakiś błędny obraz tego, co jest czym i tak dalej, i tak dalej. Mam więc nadzieję, że ten przewodnik w końcu rozpisał Wam to czarno na białym i możemy teraz lepiej się ze sobą komunikować. Jak zwykle życzę Wam świetnej zabawy we własnych pracowniach, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale.